Jestem wam chyba winien przeprosiny za to zaniedbanie, bowiem o Crimson Desert nie tak dawno powiedziałem wam wszystko, co mogłem i co zostało przekazane w trakcie G-Star dwa tysiące dziewiętnaście. Linka macie w karcie. Niemniej znacznie wcześniej wiedzieliśmy, że Pearl Abyss szykuje zupełnie inny projekt z kategorii Family Friendly. Dokładniej na naszym portalu takowa informacja pojawiła się około dziewięć miesięcy temu, z małym, że tak powiem, plakatem, który coś tam insynuował, ale teraz, no proszę, mamy trailer i jakąś tam garstkę informacji na temat tego, czym będzie Project V, wróć, DokeV, czyli właśnie nadchodząca produkcja z kategorii tych sympatycznych. Zapraszam do oglądania, lajkowania, subskrypcji kanału, a my przechodzimy do faktów dotyczących samej produkcji. Open World Family Friendly M M O to slogan, którym Koreańczycy opisują swoje najnowsze dzieło skierowane zdecydowanie w największej części do młodszych użytkowników, miłośników gatunku, chociaż niewykluczone, że znajdą się także stare byki, takie jak ja, które chętnie sięgną po tą absolutnie uroczą produkcję, która w każdym calu prezentuje się przesłodko i milutko. Na G-Star dwa tysiące dziewiętnaście pokazano trailer trwający około trzy i pół minuty, który zdradza nam przede wszystkim, z jaką stylistyką się spotkamy, ale to tak naprawdę początek całej dawki informacji dotyczącej projektu. Przede wszystkim to, co najważniejsze, no to finalnie projekt z mobilki przechodzi do formatu cross-platformowego. Co to oznacza? Ano to, że wyjdzie tak na urządzenia przenośne, jak również komputery i konsole, co wróży nam projekt powiedzmy trochę wyższej jakości. Warto tutaj także podkreślić, że to właśnie na platformach stacjonarnych gra pojawi się w pierwszej kolejności, aby dopiero za jakiś czas zaszczycić nas również w naszych kieszeniach.
Oh, yes, Daddy.
No ale dobra, o czym traktuję nowość? Najprościej mówiąc, to co widzicie na ekranach to taka swoista, luźna interpretacja Pearl Abyss na temat kieszonkowych stworków. Otóż to, jako gracze mamy ponoć zajmować się łapaniem rozkosznych istotek, które później ramię w ramię z nami ruszą do walki.
Określono je jako Doki Being, które rozrzucone będą po otwartym świecie przepełnionym atrakcjami, prawdopodobnie jakieś questy, do tego eksploracja, być może grind, no zobaczymy, co z tego wyjdzie. W każdym razie to, co widzicie na ekranach, no absolutnie nie zwiastuje nam żadnego fantasy. Jest to jakaś alternatywna przyszłość, bądź też rzeczywistość, w której dzieją się naprawdę niestworzone rzeczy. I tutaj w zasadzie zaczną się już domysły bazujące na trailerze, bowiem Pearl Abyss nie powiedziało zbyt wiele. Wspomniano o grafice i o tym, że sam filmik prezentacyjny wykorzystuje in-game'owy materiał źródłowy, więc możemy ocenić, czy gra rzeczywiście nam się jako tako spodoba. Ale dalej już trzeba gdybać i tym gdybaniem wypada się w tym momencie zająć. Poza Temtem będzie to z pewnością tytuł number one, jeżeli mówimy o grach inspirowanych Pokemonami, albo chociaż oferujących podobny sposób zabawy. Główny bohater budzi się ze snu i wyrusza w podróż wraz ze swoimi przywołańcami. No słuchajcie, czy to nie brzmi znajomo, ale rzeczywiście, tylko że Ash miał plecak, Pokédexa, bohater z materiału źródłowego szarżuje na potwora z jakąś końcówką od odkurzacza, czy też w ogóle z jakimś przenośnym odkurzaczem, więc no cóż, DokeV kreuje nam się na znacznie bardziej szalony świat, od początku aż do końca, przepełniony pewną krzykliwością, no i masą atrakcji, przynajmniej tak się wydaje, chociaż absolutnie nie jestem na to nahypowany i również was nie chcę takiego poczucia wywołać, a raczej zmusić was do pewnej dyskusji na temat tego, co widać na ekranie. Dalej mamy walkę i tutaj tak naprawdę znowu informacji brak, więc pozostaje nam interpretacja materiału źródłowego. Otóż bohater wypuszcza swoje stworki w dosyć osobliwej formie, z jakichś błyszczących gwiazdek, klejnotów, no jak zwał, tak zwał. Wygląda to dosyć ciekawie. W każdym razie, co istotne, gracz jednocześnie ma przy sobie trzy takie bestie, które nas followują i było to widoczne kilkukrotnie w różnych fragmentach dotyczących nie tylko postaci głównej, natomiast także jakiejś pobocznej, która później się pojawia. I ogólnie brzmi to całkiem nieźle, jeżeli mielibyśmy kierować trzema potworami. W sensie, okej, aranżacja tego może być dosyć trudna, jeżeli chodzi o dynamiczną walkę, ale od tego są znacznie mądrzejsze głowy aniżeli ja. Zastanawia mnie po prostu fakt pewnej synergii między poszczególnymi chowańcami, czy ich umiejętności będą łączyć się. Wiecie, to są takie fajne akcenty, których chciałbym doświadczyć, skoro daje nam się już trójkę takich kieszonkowych przyjaciół, aniżeli jednego. No i pytanie numer dwa przy okazji się pojawia. Czy walka w takim składzie zostanie turowa, taka jak przeważnie w podobnych produkcjach się pojawia, czy jednak będzie to coś innego, jakaś akcyjna, prowadzona w czasie rzeczywistym, gdzie nasze stwory będą pewnym wsparciem z ustalonymi łańcuszkami skilli, będą je wykonywać automatycznie, podczas gdy my będziemy sterować tą główną postacią. Jestem tym o tyle zaintrygowany, że w trailerze pokazywana jest walka również głównego bohatera właśnie, który zamiast krzyczeć Pikachu elektrowstrząs łapie za swoją szczotę, no i rusza do akcji. Swoją drogą ta szczotka, czy też ten bezprzewodowy odkurzacz to też jest całkiem, powiedzmy, zastanawiający element, no bo widniał on nie tylko na plecach naszego jednego bohatera, ale także kilku innych, więc ogólnie jest to być może narzędzie, które posłuży nam do łapania nowych stworów, nowych chowańców. A skoro już mówię w ogóle o innych bohaterach, to może warto by było zaczepić o ilość graczy, o to, do czego są potrzebni.
No bo wygląda to tak, że potencjalnie silniejsi przeciwnicy będą wymagali od nas starć grupowych, które z kolei zmuszą nas do kooperacji między kilkoma trenerami. W ogóle patrząc na to wszystko, co widzimy na trailerze, na to, że ta gra jest taka kolorowa, family friendly, to mam wrażenie, że będzie ona poniekąd zmuszać do interakcji z innymi osobami, czy to jeżeli chodzi o powiedzmy pojedynkowanie się, czy też wymianę stworkami, być może jakimiś przedmiotami, wspólne wyprawy, eksploracja. Pamiętajcie, że na początku trailera widać chłopca, czy też jakiegoś, nie wiem, po prostu bohatera, który nurkuje w poszukiwaniu czegoś, jakiegoś artefaktu, więc podejrzewam, że to też jest dość istotny element, który gdzieś tam w grze będzie się przewijał. W ogóle kolejna ciekawa rzecz, okulary. Zauważcie, że podczas gdy nasze dzieciaki wyposażone w deskorolkę czy też inne pojazdy mkną wesoło, to inni piesi, którzy wydają się być takimi dorosłymi, są trochę zdziwieni, zszokowani, nie wiedzą, co się dzieje. Dalej również widnieje scena, gdzie dopiero po założeniu okularów cały świat zaczyna obrastać w waleczne pluszaki, które wcześniej w ogóle nie były widoczne. Może chodzi w ogóle o jakiś element wirtualnej, rozszerzonej rzeczywistości, która dla dorosłych jest niezauważalna, ciężko mi to jakkolwiek tak sensownie i precyzyjnie określić. W każdym razie widząc powtarzające się rzeczy, mam wrażenie, że okulary i odkurzacz to są w ogóle jakieś takie ultra istotne mechaniki, bez których zabawa Dokibikami, o ile dobrze odmieniłem, nie będzie możliwa. Kierując się już w tym momencie ku końcowi, zauważcie, że z całego tego trailera emanuje pewna nieposkromiona barwność, moc kolorów. Ogólnie jak tak się temu wszystkiemu przyjrzeć, to ostatnim razem podobne atrakcje, nie wiem jak wy, ale ja widziałem chyba w Maple Story dwa, być może jeszcze w jakichś słodkich produkcjach, ale w tym momencie nie mogę sobie ich przypomnieć. W każdym razie od razu Maple Story dwa gdzieś tam rzuciło mi się na język. Mnóstwo jaskrawości, zero brutalności, nawet ta walka z bossem jest taka dogłaskana, delikatna i nie ma żadnego przelewu krwi. Same stworki są urocze, absolutnie nie widać tam żadnych strasznych przeciwników, bo one nawet jeżeli mają nam zagrozić w jakiś sposób, no to wyglądają jak przerośnięte zabawki. Tak więc mocne nastawienie na family friendly, no i prawdopodobnie gigantyczne nastawienie na mikropłatności, ale w dobrym tego słowa znaczeniu, przynajmniej mam taką nadzieję. W sensie, no pojawia się fragment z przebitkami różnych przedmiotów w różnych kolorach, więc sądzę, że DokeV będzie miał mocarnie rozbudowany sklepik, który pozwoli nam wydać pieniądze na wiele, naprawdę wiele różnorakich skórek i miejmy nadzieję, że tylko na skórkach się skończy. Teraz tak na koniec materiału w ogóle przypomniało mi się, że nie wspomniałem jeszcze o jednym. Chodzi o coś, co wiąże się bezpośrednio z trailerem oraz informacjami, na które natknąłem się gdzieś tam w sieci i to oczywiście łączy się z rozgrywką. Otóż nasze stworki podobno wzmacniają się we śnie. To wtedy rosną w siłę, to wtedy stają się większe, potężniejsze i spoglądając z kolei na sceny z początku, no nasz kolega śpi, dostaje powiadomienie na jakimś dziwnym walkie-talkie, no i zrywa się tak jakby w pogoń za monstrem do pokonania. Może chodzi o świat snów, w którym funkcjonują te stwory, a ich złe odpowiedniki są koszmarami, które straszą najmłodszych. Pamiętajcie jednak, że to taka luźna interpretacja, być może się to sprawdzi, być może nie. Jedno jest natomiast pewne, dostaniemy mocno bajkową, delikatną, jeżeli chodzi o aspekty walki, produkcję opartą o stworki, stworki kieszonkowe, które będą naszą główną podporą, jeżeli chodzi o walkę.
Liczę, że wyjdzie z tego coś dobrego, dopracowanego, no bo fajnie by było chyba spojrzeć na ten tytuł za rok jako miłą pokalternatywę, nie sądzicie? A już na pewno na komputerach i konsolach, bo za tą decyzję o priorytetyzacji na urządzenia stacjonarne to Pearl Abyss zdecydowanie szanuję. A wy co sądzicie o DokeV? Czy jest to waszym zdaniem projekt, który ma rację bytu? Dajcie znać w komentarzach, nie zapomnijcie również polubić filmu, jeżeli wam się spodobał, a jeżeli chcecie być na bieżąco z różnymi nowymi projektami, z takimi ploteczkami, no to subskrybujcie nasz kanał, wtedy nie pominiecie absolutnie żadnego filmu. Do usłyszenia, cześć!